Dane są dwie funkcje liniowe f od x oraz g od x. Oblicz, dla jakich argumentów funkcja f przyjmuje wartości mniejsze niż funkcja g. Podpunkt A. Piszemy, funkcja f jest mniejsza, przyjmuje wartości mniejsze niż funkcja g. Podstawiamy sobie. Mamy minus trzy x plus cztery mniejsze od minus x minus dwa. X na jedną liczbę na drugą. Minus trzy x plus x mniejsze od minus dwa minus cztery. Minus dwa x mniejsze od minus sześciu. Dzielimy przez minus dwa stronami. X, zmiana znaku, większe od minus sześciu na minus dwa. Jak dzielimy przez liczbę ujemną, zmieniamy znak na przeciwny, czyli x jest większy od trzech. Czyli dla x-ów większych od trzech funkcja f jest mniejsza od funkcji g. Przyjmuje wartości mniejsze. Wyznacz zbiór argumentów, dla których obie funkcje przyjmują wartości różnych znaków. Hmm, czyli albo chcemy, żeby f od x było większe od zera i g od x mniejsze od zera, lub chcemy, żeby f od x było mniejsze od zera i g od x większe od zera. No to sprawdźmy sobie osobno te dwie nierówności. F od x, czyli minus trzy x plus cztery większe od zera, czyli minus trzy x większe od minus cztery x, zmiana znaku, bo dzielimy przez minus trzy, przez ujemną. Minus cztery na minus trzy to są cztery trzecie i chcemy, aby g od x, czyli minus x minus dwa było mniejsze od zera, czyli minus dwa mniejsze od x, x większe od minus dwóch. Zaznaczamy na osi x większe od minus dwóch, x mniejsze od czterech trzecich. Tu jest jeden obszar, lub, czyli dodamy sobie ten kolejny obszar, f od x mniejsze od zera, czyli tutaj zmieniamy znak na przeciwny, minus trzy x plus cztery mniejsze od zera, minus trzy x mniejsze od minus czterech, x większe od czterech trzecich, dzieląc przez minus trzy zmieniamy znak na przeciwny i g od x, czyli minus x minus dwa większe od zera, minus x większe od dwóch, x mniejsze od minus dwóch. Zaznaczmy sobie, czy tutaj jest część wspólna, x większe od czterech trzecich i x mniejszy od minus dwóch. Zobaczmy, że tutaj nie ma części wspólnej, czyli brak rozwiązania. Czyli do podpunktu B odpowiedzią są x należące od minus dwóch do czterech trzecich. No i podpunkt C. Naszkicuj w jednym układzie współrzędnych wykresy obu funkcji. Sprawdź poprawność swoich obliczeń. Niech to będzie tutaj. Oś Y, oś X. Funkcja f od x jest to funkcja malejąca przechodząca przez cztery na osi Y. Raz, dwa, trzy, cztery. I miejscem zerowym, jak sobie wstawimy zero za f od x, to będą cztery trzecie.
I druga funkcja jest funkcją malejącą przechodzącą przez minus dwa. Miejscem zerowym, jak wstawimy sobie za g od x zero, będzie x równe minus dwa. Funkcja idzie mniej więcej w taki sposób. No i teraz zobaczmy. Funkcja f od x jest mniejsza od g od x. Przypominam, ta jest f, ta jest g. Funkcja f jest mniejsza od g na prawo od liczby trzy. No i to by się zgadzało. Tutaj wszędzie w prawą stronę f jest mniejsze od g. I dalej mamy funkcje przyjmują różne znaki w przedziale od minus dwóch do czterech trzecich. Od minus dwóch do czterech trzecich funkcja g jest ujemna, funkcja f jest dodatnia. W innych obszarach obie są ujemne lub obie są dodatnie. To też się zgadza.